Dzień dobry, cieszę się, że tutaj jeszcze Państwo wytrwali, żeby posłuchać trochę o mikrobiocie. Ja się nazywam Przewoźny Zuzanna, jestem dietetyczką w Instytucie Mikroekologii i bardzo dziękuję za zaproszenie do, do wygłoszenia właśnie dzisiaj tego krótkiego wykładu. Jestem, tak jak mówiłam, z Instytutu Mikroekologii, zajmujemy się przede wszystkim, przede wszystkim diagnostyką mikrobioty jelitowej, nadwrażliwości pokarmowych. Też mamy gabinety lekarskie, dietetyczne i zajmujemy się między innymi właśnie osobami też w spektrum. Żeby mówić o diagnostyce mikrobioty, to najpierw powiem, czym jest w ogóle mikrobiota jelitowa. To jest tak naprawdę wszystkie bakterie, archeony i grzyby, które znajdują się przede wszystkim w jelicie. Tu mówimy wtedy o mikrobiocie jelitowej. Mówiąc o mikrobiomie, mówimy o szerszym troszeczkę jakby takim pojęciu, czyli to jest taka całość tego środowiska, czyli wliczamy w to mikrobiotę, ale też jakby jej produkty metabolizmu, geny. Tak naprawdę, żeby zobrazować ogrom tego środowiska jelitowego, można powiedzieć, że w jelitach mamy około dwóch kilogramów właśnie tych mikroorganizmów, czyli przede wszystkim mikrobioty jelitowej. Mikrobiota w zależności od tego, do jakby jakie, do jakiej grupy należy, można powiedzieć, że takie funkcje też pełni. Wyróżniamy taką mikrobiotę wskaźnikową, czyli przede wszystkim mikrobiotę ochronną, immunomodulującą, czyli wpływającą przede wszystkim na układ odpornościowy i odżywiającą nabłonek jelitowy, wpływającą przede wszystkim właśnie na też rozkład składników odżywczych, na trawienie węglowodanów złożonych, neuroaktywną, o której trochę więcej powiem też, prebiotyczną i też jakby może tu widać, jest taki podział, tu widzę, że się wyświetla to tak średnio ładnie, ale jest w miarę czytelnie. Jest rzeczywiście podział też taka linia i po lewej stronie widać bardziej tą mikrobiotę, powiedzmy taką um, korzystną, można powiedzieć, a po tej drugiej stronie um, mamy na przykład Clostridium difficile wraz z toksyną A i B, które rzeczywiście ma takie działanie też prozapalne. Grzyby, drożdżaki pleśniowe, które mogą wpływać też prozapalnie i mikrobiotę proteolityczną, która w momencie, kiedy jest też poza granicami takimi jakby normalnymi, <laughs> nazwijmy to prawidłowymi, no to też może niekorzystnie wpływać na stan zdrowia. Także tak naprawdę w zależności od tego, jak, w jakim stanie powiedzmy są te bakterie wskaźnikowe, czyli te, które właśnie wiemy, jakie funkcje w organizmie pełnią, no tak, tak wygląda, że tak powiem, później stan zdrowia jelit. No i właśnie bakterie pełnią bardzo szeroką, szerokie spektrum funkcji.
Widać to dobrze? <laughs> Przede wszystkim wpływają na trawienie, czyli rozkład składników um, odżywczych, na wchłanianie witamin, um, też produkują hormony, wpływają na regulację właśnie pracy mózgu, też samopoczucia. Między innymi dziewięćdziesiąt procent około serotoniny i, i jest produkowane właśnie w, w jelitach. Także między innymi też kwas gamma-aminomasłowy, czyli taki neuroprzekaźnik, który może wpływać też na uspokajająco, przeciwbólowo, wpływa też korzystnie na układ immunologiczny. Jest produkowany między innymi właśnie przez mikrobiotę neuroaktywną, czyli mamy tutaj dwóch przedstawicieli. Jest to Bifidobacterium adolescentis i Lactobacillus plantarum. Te dwie bakterie głównie współpracują właśnie w zakresie tworzenia tego neuroprzekaźnika, który może oddziaływać właśnie między innymi na takie odczucie też bólu trzewnego z różnych narządów. I ta produkcja między innymi wygląda tak, jak tutaj, czyli mamy właśnie Bifidobacterium adolescentis i Lactobacillus plantarum, które przy współpracy produkują ten GABA, czyli ten kwas gamma-aminomasłowy i on może na drodze na tak naprawdę trzech różnych mechanizmów um, przedostawać się też do układu nerwowego i wpływać też no, między innymi na mózg. I z jednej strony jest to po prostu przez bezpośrednie wchłanianie przez kosmki jelitowe samego tego kwasu GABA, albo też pobudzają układ nerwowy właśnie w jelicie i za pomocą takiego impulsu nerwowego, jakby to można powiedzieć, idzie do, do mózgu i stymuluje produkcję też tego GABA mózgowego, który później już oddziałuje ogólnoustrojowo. Także tak mniej więcej to wygląda. Pokrótce powiem, jest jakby wiele czynników, które mogą wpływać na mikrobiotę jelitową. Ona się mniej więcej do trzeciego roku życia kształtuje i przybiera jakiś taki ogólny, powiedzmy, wygląd. Natomiast tak jak już też przedmówczynie mówiły, każdy jest inny i każde dziecko, każdy człowiek jakby się też różni i ten świat mikroorganizmów też jest mimo wszystko inny. Natomiast rzeczywiście jesteśmy w stanie taki jeden trzon wychwycić i te wartości też poznać, które mamy wspólne. Natomiast też wiemy właśnie, co może modulować tą mikrobiotę jelitową i w zależności od tego, jak kto jest narażony na takie czynniki, no to po prostu ma inny kształt mikrobioty jelitowej. Są to, jest to przede wszystkim dieta, no sposób żywienia, jakby tutaj już też moja przedmówczyni mówiła, że no rzeczywiście wpływa na, na, na sam stan jelit, na sam stan ogólnie zdrowia. Środowisko jako mm, miejsce, w którym też takie dziecko czy, czy osoba przebywa, czy ma kontakt z rówieśnikami, ze zwierzętami, ale też środowisko jako um, po prostu to, w czym żyjemy, czyli też powietrze, czy, czy też jakby zanieczyszczenia, którymi się otaczamy, no też mają zdecydowanie wpływ na kształt mikrobioty jelitowej. Przyjmowane leki, tutaj mówimy przede wszystkim o antybiotykach, bo te to wiemy już zdecydowanie, że, że mają wpływ ogromny, bo mogą mikrobiotę zmienić nawet, nawet na rok.
Ale też leki przeciwbólowe, niesteroidowe leki przeciwzapalne na przykład, też przebyte infekcje, choroby, co też jeszcze później powiem. Wszelkie toksyny, alkohol, stres, jakby stres jest też takim czynnikiem, który zdecydowanie no, tą mikrobiotę silnie wpływa. I w, w momencie, kiedy jest tych czynników albo bardzo dużo, albo są w dużym natężeniu, no to może dochodzić do dysbiozy jelitowej, czyli do zmian tak naprawdę w równowadze mikrobiologicznej w jelicie, czyli do składu ilościowego i jakościowego tej mikrobioty w jelicie. U dzieci w spektrum rzeczywiście zaobserwowano, że ta mikrobiota jelitowa jest różna, jest inna i ten stosunek też między innymi rodzajów Firmicutes do Bacteroidetes, bo to się też często sprawdza właśnie w, w badaniach, jest też jakby niekorzystny, jest też większy na rzecz Firmicutes, czyli tych bakterii po prawej stronie. Też tu nie wszyscy, nie wszystkie są jakby przedstawicielami tej grupy, ale rzeczywiście ten stosunek jest pogorszony. To może wpływać też na trawienie właśnie między innymi węglowodanów złożonych. Także mniej więcej taki profil właśnie mikrobioty się obserwuje u, u dzieci w spektrum. No i rzeczywiście, jeżeli, jeżeli mamy zaburzenia w obrębie mikrobioty, czyli jest ta dysbioza, na skutek działania różnych tych czynników zewnętrznych, o których wspomniałam, które mogą modulować też samą mikrobiotę, może dochodzić do uszkodzenia, do rozszczelnienia trochę połączeń ścisłych, które są pomiędzy komórkami jelita i może dojść do tej tak zwanej właśnie przesiąkliwości jelitowej, na skutek której też zubaża się samo środowisko jelitowe, ta, ta mikrobiota, ale też mogą być wchłaniane czy toksyny bakteryjne, czy produkty metabolizmu właśnie mikroorganizmów, czy alergeny pokarmowe, które będą wtedy pobudzać układ immunologiczny do pracy, nasilać jego jakby pracę i produkcję przeciwciał. Więc tak naprawdę wtedy taki przewlekły stan zapalny też się, też się może wy, wykształcić, też się to obserwuje. I rzeczywiście u dzieci i u osób w, w spektrum widzi się, że rzeczywiście ta przesiąkliwość jelitowa jest dużo częstsza niż, u, niż w populacji tej neurotypowej. To nawet osiemdziesiąt prawie że procent dzieci z spektrum może mieć zespół jelita przesiąkliwego. No i to tak naprawdę, tak jak mówiłam, może doprowadzać do szeregu różnych czynników, do, do szeregu różnych chorób czy, czy problemów, o których też mówiły tutaj przedmówczynie. I tak naprawdę sama przesiąkliwość i jelitowa i ta dysbioza jelitowa mogą objawiać się chociażby w postaci skórnych problemów, wysypek, trądziku. Też nasilać mogą alergie, alergie właśnie te natychmiastowe, czy też opóźnione. Do, mogą powodować dolegliwości żołądkowo-jelitowe, ale też wpływać na układ nerwowy. I właśnie u tak naprawdę osiem na dziesięć dzieci W spektrum mogą występować właśnie te problemy jelitowe. Tutaj też już wiele razy było to dzisiaj poruszane, ale rzeczywiście te problemy typu bóle brzucha, zaparcia, wzdęcia, też SIBO, czyli ten przerost bakteryjny w jelicie cienkim, on też jest jaki, jakimś rodzajem dysbiozy jelitowej, też jest dużo częstszy właśnie w populacji osób ze spektrum. Też dużo badań jakby nowych jest na temat tego, że w, w kontekście wybiórczości pokarmowej, że ta mikrobiota ma znaczenie i rzeczywiście przyczyną też tej zmniejszonej różnorodności mikroorganizmów może być właśnie wybiórczość pokarmowa. Co też jakby pokazuje nasze doświadczenia, że rzeczywiście trochę um, pomoc tym mikroorganizmom um, pomaga później rzeczywiście um, zwiększa trochę zainteresowanie jedzeniem, bo ja to też obserwuję i rzeczywiście um, pomoc tym jelitom w jakiś sposób wpływa też na mikrobiotę jelitową i rzeczywiście poprawę troszeczkę tej wybiórczości pokarmowej, większe zainteresowanie też jedzeniem, dziecka jedzeniem. Także te wszystkie dolegliwości żołądkowo-jelitowe tak naprawdę mogą powodować ból i dyskomfort i to wszystko też może się objawiać w jakiś sposób zmianami zachowania, co też tutaj obserwujemy później właśnie w trakcie chociażby probiotykoterapii, które gdzieś tam są pacjentom w wyniku badania później zlecane. Więc to też obserwujemy te, te, te zmiany zachowania rzeczywiście, że poprawa czy, czy też jakakolwiek ingerencja w to środowisko jelitowe ma to później przełożenie rzeczywiście na, na zachowanie. No i też nie bez powodu właśnie jakby nawiązuję do tej komunikacji osi jelito-mózg, też czy osi jelito-mikrobiota-mózg, bo rzeczywiście te szlaki komunikacyjne są no już potwierdzone zdecydowanie też, też badaniami i jakby ta dwukierunkowa komunikacja zachodzi, to jest, to jest pewne. Mechanizmy są jeszcze nie w pełni poznane i rzeczywiście te procesy są bardzo złożone, natomiast już coraz więcej tych badań na ten temat jest, chociażby sam fakt, że osiemdziesiąt procent sygnałów w ogóle jest przekazywanych z jelit do, do mózgu, nie odwrotnie, gdzieś tam w obrębie tego nerwu błędnego, więc też, też tutaj to sprawia jakby, że rzeczywiście w tych jelitach też często przyczyn wielu, wielu problemów warto szukać i też od tych jelit mimo wszystko e, zacząć. Tak jak wspomniałam, właśnie to jest taka dwukierunkowa komunikacja na poziomie hormonalnym, czy, czy tam właśnie, czyli też endokrynologicznym, neurologicznym. I to też, czyli z jednej strony jelita mogą wpływać na zachowanie, na mózg, ale też mózg w jakiś sposób na, na jelita. Także no to te, te procesy są bardzo złożone, natomiast wiemy też, że mikrobiota jest w stanie produkować neuroprzekaźniki, chociażby ten, ten GABA, o którym wspominałam na początku, ale też na przykład bakterie immunomodulujące, takie jak Escherichia czy Enterococcus, też wpływają na produkcję serotoniny i na jakby szlak ten serotoninowy, więc też widać, że to rzeczywiście ma wpływ na, na, na produkcję. Także czy można w ogóle jeszcze jakby jakoś te, tą mikrobiotę poprawić? Rzeczywiście no my w instytucie mamy szereg badań też dotyczących mikrobioty jelitowej i tutaj sprawdzamy i bakterie, i grzyby w zależności od zakresu. Tutaj mieli Państwo możliwość, żeby też do nas podejść. Część osób właśnie też rozmawialiśmy już na ten temat, także tych badań jest bardzo wiele, ale rzeczywiście widzimy, że, że no to, to zdecydowanie poprawia też funkcjonowanie naszych, naszych pacjentów. Ja też jakby ze swojej praktyki mogę tylko tutaj takiego jednego chłopca sobie chętnie, chętnie Państwu przytoczę. I rzeczywiście to jest chłopiec, który, który był właściwie dlatego, że miał problemy jelito, żołądkowo-jelitowe, czyli to też, co dzisiaj właśnie podkreślałam, że no najczęściej jednak one występują. I faktycznie no, bardzo duże zaparcia, duży problem z tymi wypróżnieniami, tak naprawdę raz w tygodniu. Mama czasami mówiła, że dziecko się wypróżniało, było bardzo trudno, trudny też jakby w komunikacji ten chłopiec. No i też duże problemy z jedzeniem, oczywiście, brak też regularności posiłków, też zdarzało się podjadanie w nocy, też liczne dziecko chodziło na, uczęszczało na liczne terapie też do, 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 specjalnego, do specjalnej też placówki i jakby nie lubiło oczywiście warzyw i owoców, to jest taki jakby też standard, to co też mówiły poprzedniczki, rzeczywiście to są takie grupy produktów, które są najczęściej eliminowane. No i preferowanymi produktami to były chrupiące produkty, ale jednocześnie płynne konsystencje, więc tutaj trudno było czasami coś, coś dobrać. No i tak naprawdę dziecko było leczone doraźnie, espumisanem, czasami laktulozą, czyli takim roztworem właśnie cukru, który jakby ma takie działanie przeczyszczające, więc też gdzieś tam dosyć mimo wszystko agresywnie. Czasem była suplementacja witaminą D i kwasami omega trzy. Dzień żywieniowy dziecka wyglądał mniej więcej w ten sposób, czyli rzeczywiście to śniadanie to najczęściej było tylko kakao na mleku z cukrem, jakieś, generalnie no, dieta była, tak jak tutaj padło już to stwierdzenie, dość beżowa i przetworzona. No i faktycznie no, bazowała raczej na takich gotowych produktach. Wynik badania mikrobioty jelit u dziecka wyglądał mniej więcej tak, czyli, czyli rzeczywiście bardzo mało było tych bakterii immunomodulujących, ochronne w ogóle praktycznie poniżej wszelkich zakresów. No i bakterie odżywiające nabłonek, tutaj jeszcze Akkermansia jest w normie, ale już, już ta druga bakteria jest dużo poniżej normy. I już nawet widać tutaj na samej, na samej górze, że taka potencjalnie jakby patogenna Escherichia coli już zaczęła też Przerastać. I tutaj ważna informacja, że rzeczywiście w momencie, kiedy te mechanizmy obronne, czyli ta mikrobiota immunomodulująca, ochronna, jest mało tych bakterii, to siłą rzeczy te nisze ekologiczne, które one powinny wypełniać, mogą być zasiedlane przez potencjalnie patogenne bakterie, czy, czy grzyby, czy rozwój jakichś innych um, drobnoustrojów. No w tym wypadku akurat u tego dziecka nie widać żadnego przerostu czy Clostridium, czy, czy właśnie drożdżaków Candida albicans. Natomiast więc można przypuszczać, że to był dobry moment, kiedy tak naprawdę wdrożono te działania naprawcze. I jeszcze tak uzupełniając, ta witamina D była bardzo wysoka, wysoki poziom, więc też ta suplementacja nie była no, w zasadzie konieczna. Przy współpracy z lekarzem też na razie tego nie włączaliśmy, tego suplementu witaminy D. Nadwrażliwości na produkty, na gluten, na grykę, gumę guar, jajo, też na nabiał cały, więc tak naprawdę ta dieta też była w jakimś sposób eliminacyjna. Było to trudne do przeprowadzenia ze względu na to, że sama dieta była już bardzo uboga, więc, więc to, to naprawdę było, było wyzwanie. Natomiast tak, i w efekcie jakby w następstwie otrzymania też wyniku dziecko dostało też taką indywidualną probiotykoterapię rozpisaną, gdzie bazowaliśmy na bakteriach ochronnych i, i tych immunomodulujących, niepatogennych szczepach Escherichia coli i Enterococcus faecalis. No i też kontynuowaliśmy suplementację kwasami omega trzy i indywidualne żywienie, jakby też opierające się, tak jak mówiła moja poprzedniczka, właśnie ograniczające ten cukier, ograniczające jak najbardziej to jedzenie przetworzone. Oczywiście nie udało się wszystkiego wyeliminować, bo rzeczywiście to było też trudne. Natomiast rzeczywiście jeśli chodzi o tą probiotykoterapię, to zauważyliśmy bardzo duży i taki spektakularny efekt, jeśli chodzi o, o tą regulację wypróżnień. Nie było wzdęcia brzucha, wzrost masy ciała nastąpił, gdzie ten, ten wzrost tam wcześniej nie powiedziałam, ale był długo, długo na jednym poziomie i też trudno było temu dziecku tak odbić, że tak powiem się. Więc tak naprawdę większe, mama też zaobserwowała większe zadowolenie i na przykład częściej obserwowała u dziecka uśmiech, większe zainteresowanie jedzeniem też, też występowało i taki większa otwartość na, now, na proponowane nowości. Więc tak naprawdę u dziecka też, też nie wspomniałam o tym, ale też z, z picia tak naprawdę tylko soków owocowych w zasadzie udało nam się przejść do wody. Więc naprawdę to, ten, ten chłopiec zrobił bardzo duże postępy. I co jeszcze tutaj podkreślę, jeśli chodzi o w ogóle znaczenie mikrobioty jelit, to zauważyliśmy, że regres i tak naprawdę powrót do, do startu wręcz pojawił się w momencie zatrucia pokarmowego, czyli po tym zatruciu dziecko nam wróciło do, do startu, ale mimo wszystko później jakby przy współpracy znowu się udało to odbudować, ale było widać, jak bardzo na skutek właśnie takiej infekcji pokarmowej, no ta mikrobiota tutaj mogła w jakiś sposób też, też nam zaburzyć tą, tą kwestię.
Więc tak naprawdę podsumowując te wszystkie czynniki, jak żywienie, właśnie też przyjmowane leki, wszelkie suplementy diety i środowisko, czy no to wszystko ma wpływ na, na mikrobiotę jelit, ona ma wpływ tak naprawdę na ten układ nerwowy. No i ta współpraca jest zauważalna. Myślę, że dużo badań jeszcze przed nami, na jakie te procesy, o, o procesach, jak, jak możemy to modulować jeszcze w lepszy sposób, jeszcze przed nami, ale myślę, że to jest też obiecujący kierunek, także um, ja bardzo dziękuję za uwagę i jeżeli są jakieś pytania, to też śmiało zapraszam do kontaktu. Także dziękuję.